Cześć, z tej strony Jadzia. Witam Was w moim ogrodzie przebiśniegami. Przebiśniegi przebiły śnieg, chociaż tutaj tego śniegu nie ma zbyt wiele. No i pojawiły się pierwsze kwiaty na nich. Chociaż przebiśniegi niewielkie, jest jednak radość, że jakieś kwiaty wreszcie pojawiły się w ogrodzie. Bo przecież powinniśmy już mieć przedwiośnie. No ale pogoda, jak to w lutym bywa, może być oczywiście zimowa. Były mrozy, ale nie jakieś bardzo srogie mrozy. Było minus dwanaście, minus czternaście. Wiem, że w innych częściach kraju było dużo, dużo e, większy mróz, dużo niższe spadki temperatur. U nas w ciągu dnia też mroźnie, ale te mrozy nie aż takie są surowe, z czego się oczywiście bardzo cieszę. Tutaj, jak widzimy, trochę śniegu jeszcze leży na rabatach. Więcej śniegu zdecydowanie jest na trawnikach. No ale skoro taka mroźna pogoda, to oczywiście w ogrodzie za wiele też e, robić się nie da, więc e, póki co wysiewy i działam sobie w domu. A niestety z pracami ogrodowymi muszę poczekać, aż zrobi się troszkę cieplej. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu już będę e, kontynuować pracę w ogrodzie. Tutaj widzimy, mam rozchodniki. Mam nadzieję, że już będę mogła je za niedługo ściąć. Będę cięła także powojniki. I mam nadzieję, że nagram dla Was film właśnie o powojnikach. Przynajmniej taki mam plan. No i będę też powoli zaczynać ścinać trawy ozdobne. Także liczę na przedwiośnie i na kon- konkretną pracę w ogrodzie. A dzisiaj sobie przejdziemy jeszcze po ogrodzie, zobaczymy różne ciekawe rośliny, które teraz fajnie wyglądają. Także w tym tygodniu też będzie dla Was filmik. Staram się co tydzień w weekend jakiś film dla Was nagrać i pokazać Wam, jak to wszystko na bieżąco w ogrodzie wygląda. Także serdecznie zapraszam Was już na ten film. Od strony południowej w moim przedogródku bardzo słonecznie, śniegu już naprawdę bardzo mało zostało. I tutaj chcę Państwu pokazać dwie dosyć ciekawe roślinki. Są to rośliny iglaste szczepione na pniu, których nie pokazywałam Państwu od początku, kiedy je wsadziłam, a wsadziłam je późną jesienią. Pierwsza z nich bardzo ładna, bardzo dekoracyjna i nie zajmuje wiele miejsca. W każdym ogrodzie praktycznie się zmieści. Można ją także posadzić do donicy. Jest to oczywiście jodła koreańska, odmiana Icebreaker, bardzo dekoracyjna. Jak widzimy, te igiełki są bardzo poskręcane wzdłuż pędów. Igły od spodu są białe, srebrzyste, tak jak widzimy, bardzo dekoracyjne, natomiast ich górna część jest praktycznie niewidoczna. Są po prostu zielone, ale my widzimy ich spodnią stronę, gdzie właśnie są takie białe, srebrne, bardzo poskręcane i to właśnie powoduje, że jest roślina bardzo dekoracyjna. Rośnie bardzo powoli jodła, przyrosty są niewielkie, wysokość oczywiście zależy od, od wysokości szczepienia.
Toleruje bardzo mrozy, lubi stanowiska słoneczne, półcieniste i gleby żyzne. Kolejna roślina, także szczepiona na pniu, to świerk kłujący, odmiana Białobok. I tą roślinę także możemy spotkać w odmianie szczepionej na pniu, ale i w odmianie normalnej, nieszczepionej. Także wszystko zależy od tego, czy mamy miejsce i jaką chcemy formę sobie zakupić. Świerk ten charakteryzuje się tym, że przepiękne ma przyrosty w kolorze kremowo, kremowo-żółtym. Te przyrosty oczywiście są wiosną i dosyć długo utrzymują się na drzewku. Bardzo ładnie prezentuje się na rabatach z bylinami, z innymi krzewami. Jest dużą właśnie atrakcją i zimą, i wiosną. Zwłaszcza wiosną atrakcyjne są właśnie młode przyrosty, te kremowe, pięknie wyglądają na tle tych niebieskich igiełek. W dalszym ciągu jeszcze bardzo ładnie prezentują się mi pióropusze trawy. Tutaj akurat miskant, jeszcze nie ścięty, młoda sadzonka, jak widzimy jeszcze śnieg, więc niech sobie tutaj jeszcze rośnie, zawsze w ten sposób ma cieplej, jeżeli nie ścinam. I obok trawy rośnie nadal przepiękna irga. Jest to odmiana szczepiona na pniu, piękne, czerwone koraliki, które całą zimę tak ładnie właśnie wyglądały. To też młoda sadzonka, ale bardzo fajnie tutaj na tle białego śniegu się prezentuje taki dosyć mocny akcent. Na razie niewielkie drzewko, ale myślę, że z biegiem lat, kiedy się rozrośnie, naprawdę będzie bardzo ładną atrakcją ogrodu. Taka po prostu zwykła irga, tylko szczepiona na pniu. Ciemiernik korsański w pąkach. Jak widzimy, trzy dosyć duże gałązki, mają około czterdzieści centymetrów i ja je zazwyczaj nakrywam, kiedy mamy większe mrozy na noc. Boję się po prostu o uszkodzenie tych pąków. W tamtym roku właśnie część była pod śniegiem, a część nie. I te nad śniegiem mi po prostu przemarzły. Natomiast musiałby być bardzo duży śnieg, żeby przykryło taką roślinę. Jak widzicie, śnieg jest, ale jest go po prostu bardzo niedużo, parę centymetrów, może trzy, może dwa, a tutaj roślinka, no pąki ma wysoko, więc taki duży mróz mógłby mi po prostu uszkodzić je. A bardzo lubię, kiedy on kwitnie, ma takie seledynowe kwiaty, takie podobne do dzwoneczków, naprawdę pięknie wygląda. Także jeszcze trochę muszę poczekać na kwiaty, ale fajnie, że będzie kwitł. Natomiast obok ciemiernika korsańskiego, który jest taki charakterystyczny, bo jest wysoki, ma takie ułożenie liści nieco inne od y, zwykłych ciemierników. Tutaj właśnie mam ciemierniki, które dopiero wychodzą z ziemi, wychodzą kwiatostany. Jak widzicie, tutaj czerwony pączuś wychodzi. Liście nieco przykryte tutaj są śniegiem. One będą brzydkie się robiły, trzeba będzie je ściąć. Ale część oczywiście jeszcze przykryta śniegiem. Tutaj mamy sporo cienia, bo ciemierniki wolą zdecydowanie cieniste stanowiska.
No i tutaj dopiero wychodzi, jak widzicie, pączuś. Może doczekamy się, kiedy będzie cieplej na kwiaty. Kolejne ciemierniki. Tutaj też sytuacja podobna. Dużo brzydsze liście, jak widzimy. Trzeba będzie je za niedługo ściąć. Ale czekam, żeby troszkę było cieplej. Póki co one ochraniają jednak e, tutaj kwiatostany, które wychodzą, jak widzicie, z ziemi. Może słabo je tutaj widać, ale to czerwone to właśnie są kwiatostany. Tutaj tak samo pod śniegiem pojawiają się pączki kwiatowe. No i tutaj będą kwiaty. Oczywiście, jeżeli macie ciemierniki, które kupiliście gdzieś w marketach, one teraz pięknie kwitną. No tak samo sytuacja nie wygląda w ogrodzie, ponieważ jest zimno, no i kwiaty oczywiście jeszcze nam tak nie kwitną, nawet ciemierniki. Zrobi się nieco cieplej, one wtedy nam spokojnie zakwitną, ponieważ są w naturalnych warunkach. I dopiero wtedy, kiedy ziemia odmarznie, będę mogła je nawieść. Będzie można ściąć te brzydkie, jak widzicie, liście, no i po prostu o nie zadbać. Póki co mamy śnieg, ziemia jest zamarznięta, więc jeszcze zbyt wiele działać tutaj nie mogę. Bardzo ładnie, mimo tego, że mamy jeszcze trochę śniegu, prezentują się różnego rodzaju bluszcze. Moje bluszcze nie są jeszcze aż tak bardzo rozrośnięte. Tutaj akurat biało-zielony bluszcz, który generalnie wije się tutaj obok kratki. I tak średnio chcę na tę kratkę się tutaj wspinać, jak widzicie. Ale mi to akurat nie przeszkadza, bo na kratce mamy wiciokrzewy dwa. Natomiast y, też są zimozielone, też mają liście, jak zobaczymy tutaj. Y, one się tak skręcają w czasie większych mrozów w takie rureczki. W ten sposób właśnie rośliny zimozielone chronią się przed dużymi y, mrozami. Natomiast wracając do bluszcza, myślę, że bluszcz przepiękną jest byliną, która bardzo ładnie się rozrasta. U mnie akurat nie jest inwazyjna. Bardzo ją lubię i ona naprawdę dodaje dużej dekoracji ogrodowi, zwłaszcza właśnie w takim okresie, kiedy, kiedy jest pusto, kiedy nie mamy tych kwiatów dużo. I z drugiej strony tutaj akurat podchodzi mi ten zwykły bluszcz, który też mi się bardzo ładnie już rozrasta. Mam go kilka lat, natomiast on był sadzony z jednej maluteńkiej sadzonki, więc nie ma się tutaj co spodziewać, że będzie jakoś go bardzo dużo. Mimo wszystko, jak widzimy, tutaj porosł mi przy ogrodzeniu i zrobił się taki naprawdę bardzo ładny zielony dywan. I tutaj nieco dalej widzimy, jak porasta mi świerki. Niestety jeszcze jest tutaj słabo obrośnięte są te świerki tym bluszczem, ale i tak już bardzo fajnie zaczyna to wyglądać.
I na zakończenie filmu, moi drodzy, jeszcze krótkie zakupy roślinne. Przyszły niedawno i chcę Wam pokazać. Są to oczywiście bulwy. Jesienią wsadzamy do ziemi tulipany, narcyzy, krokusy. Wtedy je kupujemy, a teraz przyszedł czas na lilie i dalie. I tutaj przyszły mi trzy sadzonki dalii. Są to dalie talerzowe, trzy, jeszcze tutaj nie rozpakowywałam wszystkich. No i oczywiście lilie. Lilie moje już puszczają, patrzcie, piękne pędy tutaj. Nie wszystkie, ale część bardzo ładnie już wygląda. Są to w większości lilie pełne, azjatyckie, białe, różowe, takie kolory najbardziej lubię. Tak stwierdziłam, że po prostu mam ich dosyć mało i dokupiłam chyba około dziesięciu sztuk. Według mnie bezproblemowe rośliny, ponieważ wsadzamy raz i potem nic się z nimi nie dzieje. Pięknie kwitną, pięknie pachną, nie zajmują dużo miejsca, także naprawdę warto. Oczywiście nie będę ich jeszcze sadzić, bo ziemia nie do końca rozmarznięta. Myślę, że tak, gdy zrobi się ciepło, może w połowie marca, zobaczymy, jak pogoda pozwoli. A one stoją oczywiście w pięknym poidełku dla ptaków, które też zakupiłam. No czekam, aż zrobi się ciepło, wtedy na wiosnę będzie można je postawić. Myślę, że się sprzyda spokojnie w ogrodzie. Dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za uwagę, za ten film. Napiszcie, co u Was słychać. Dobrego weekendu życzę. Trzymajcie się. Cześć.